W tej sytuacji fotel burmistrza zostanie wolny najprawdopodobniej do przyszłych wyborów samorządowych, które mamy na wiosnę.
Tak Michał Pyrzyk mówił we wtorek po wyborach, gdy było już pewne, że zostanie posłem. Następnego dnia, po ogłoszeniu oficjalnych wyników, zgodnie z prawem przestał pełnić funkcję, podobnie jak jego zastępca.
W tym momencie funkcjonujemy bez burmistrza oraz bez zastępcy. Jednakże urząd funkcjonuje normalnie, obsługujemy interesantów, działamy w zakresie upoważnień, jakie otrzymaliśmy od pana burmistrza. Na chwilę obecną żadnych problemów nie ma, zadania są realizowane.
Ale taka sytuacja nie może trwać wiecznie, jednak przedterminowych wyborów na burmistrza w Słupcy nie będzie. Kodeks wyborczy mówi bowiem, że gdy do końca kadencji zostało mniej niż pół roku, elekcji się nie przeprowadza. Do wiosennych wyborów samorządowych miastem będzie rządził komisarz wyborczy. Na razie jednak bezkrólewie w Słupcy nie przeszkadza mieszkańcom miasta, którzy cieszą się z sukcesu Michała Pyrzyka.
Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa i zadowolona, bo to był nasz bardzo wspaniały burmistrz i na pewno będzie wspaniałym posłem.
No pięknie, podoba mi się to.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo sympatyczny człowiek.
Cieszę się, że Słupca ma swojego parlamentarzystę, mówi także starosta słupecki, do niedawna konkurent Michała Pyrzyka w wyborach.
Myślę, że obecność pana burmistrza w parlamencie będzie z korzyścią dla miasta i powiatu i że ta współpraca będzie możliwa.
Komisarza wyborczego, który do wyborów będzie kierował Słupcą, wskaże premier. Pytanie tylko, który.